No cześć, witajcie. Wreszcie dojechał mój iPhone szesnaście Pro Max. Jest to ta wersja dwieście pięćdziesiąt sześć giga w kolorze Desert Titanium. Tak, to jest dokładnie ten kolor, czyli ten najnowszy. No to co? Otwieramy, patrzymy, jak to wygląda. Okay. O! Przyznam się, że się nie spodziewałam w sumie, że to będzie taki kolor. Taki w sumie złotawy, wpadający w taki trochę taki rose gold, przynajmniej w tym świetle, który mam tutaj. No i tradycyjnie w środku jeszcze kabelek U S B C na U S B C, szpileczka, no i dokumentacja. I tyle, nic więcej. Ściągnijmy sobie tą, no, kawał sprzętu. Zobaczmy jeszcze, jak on wygląda w takim świetle na zewnątrz. Wyszłam na taras, mamy taki ładny dzień, dosyć dużo, dosyć dużo światła. W takim dziennych warunkach na zewnątrz wygląda to w ten sposób. Możecie sobie zobaczyć. A teraz wracając już do, do środka. Teraz oczywiście muszę go trochę poużywać, więc czeka mnie jeszcze konfiguracja i tak dalej, wszystkie te rzeczy, które trzeba zrobić. No i teraz jestem ciekawa, czy wy w ogóle chcielibyście jakiegokolwiek porównania z Vivo X sto Ultra, czy dla was to już jest totalna abstrakcja i nie ma w ogóle co tego robić, czy całościowe porównanie, czy tylko aparat. Dajcie znać w komentarzach. Ja myślę, że zrobię też jakąś ankietę na społeczności, żebyście się tam też wypowiedzieli, ale wstępnie możecie mi cokolwiek tam w komentarzach napisać, czy w ogóle chcielibyście takiego porównania, czy uważacie, że nie ma to w ogóle sensu. No to co? Trzymajcie się, ja już się z wami żegnam, no i widzimy się w następnych filmach, no i pewnie już poświęconych iPhone'owi szesnaście Pro Max. Cześć!